Już w kwietniu nareszcie dowiemy się czegoś o kampanii fabularnej. Bardzo prawdopodobne, że zapowiedzą, w którym sezonie wprowadzą P V E. Hej, witam was serdecznie. Masakra, jak mi te Diablo pochłonęło. Oj, będzie filmików z tego, ale dziś mam dla was soczysty filmik z Overwatcha. Tak, wiem, wielu na to czekało. Otóż w przeciągu ostatnich kilku tygodni pojawiło się wiele informacji. Wywiady z twórcami, wpisy na blogach, streamy z influencerami czy jakieś pojedyncze tweety. Dlatego dziś nadrabiam zaległości i wam wszystko podsumuję. To jedziemy. Rozpocznijmy rzecz jasna od tematu wspomnianym na wstępie. Nie chcę was trzymać w napięciu. Tak, potwierdzono, iż w kwietniu coś usłyszymy o P V E. Skąd się to wzięło? Całkiem niedawno Twitter World of Warcraft przedstawił roadmap na ten rok, w jakim okresie co mniej więcej dodadzą. Ktoś się spytał, czy coś podobnego mogą otrzymać gracze Overwatcha. Jared Neuss, producent gry, potwierdził, iż coś podobnego przedstawią, jednak te soon niewiele nam mówiło i nie użyto konkretnie słowa P V E. Na szczęście kilka dni temu Jared ponownie odniósł się do swojej wypowiedzi i nareszcie mamy coś konkretnego. Roadmap na dwa tysiące dwudziesty trzeci wraz z P V E ujrzymy w kwietniu, a konkretnie gdzieś po jedenastym, bo właśnie wtedy rusza czwarty sezon. Przed nowym sezonem spodziewajmy się raczej nowości właśnie z nim związanych. No, powiem wam, że jestem już zmęczony. Chcę już te P V E. Przewidywałem start kampanii w październiku, ale chętnie bym przygarnął wcześniej. Ale skoro mowa już o sezonie czwartym, to zostańmy przy nim. Już za dwa tygodnie start, a tym razem ujrzymy nowego bohatera. Od dawna wiadomo, iż to będzie healer, ale niedawno uchylono rąbka tajemnicy. W trakcie specjalnego streama z okazji rankedów tajemniczych bohaterów, Jared Neuss stwierdził, iż następny healer będzie cute, czyli uroczy, słodki, czy jak to tam sobie tłumaczymy. Deweloperzy też zapowiedzieli, iż nowy support posiada zupełnie unikatowe mechaniki, których w Overwatchu jeszcze nie doświadczyliśmy. I na wysokich poziomach te mechaniki będą wykorzystywane w bardzo interesujący sposób. Ale skillami będzie też można trochę trollować swoją drużynę. Jak to określono, jeśli gramy ze znajomymi i ktoś nas irytuje, możemy wziąć nową postać i trzymać znajomych w ryzach. Czyli co, jakaś zdolność służąca do ratowania, ale ograniczająca ruch? Jedyne co mi przychodzi do głowy to powiedzmy kostka lodu Mei, ale nakładana na sojusznika. Dobre, dajemy komuś nieśmiertelność, tak jak Mei sobie, ale za to sojusznik nie może się ruszać. Świetne narzędzie do ratowania, ale jeśli taki Reinhardt bezmyślnie szarżuje, wtedy go zatrzymujemy. Lada moment poznamy prawdę, bowiem przed startem sezonu z pewnością już będą ogłoszenia, tak z tydzień przed. Teraz przejdźmy do poszczególnych źródeł informacji. Niedawno miały miejsce aż trzy streamy influencerów z twórcami. Weźmy sobie z nich najważniejsze informacje.
Najpierw pogadanka Crystal Rain i Bro You Wack z Alec Dawsonem, designerem bohaterów, czyli przede wszystkim pytania związane z balansem. Alec przyznał, że Sombra jest problematyczna dla nich. Obecnie mocno się jej przyglądają. Nie chcą jej nerfić, ale zmienić mechaniki, które frustrują przeciwników, na przykład nieskończona niewidzialność. Ale przy tym sprawić, że Sombra jest fun to play. Ja miałbym jedną wielką prośbę do Blizzarda. Niech se usuwają nieskończoną niewidzialność, ale kurde, żeby Sombra nie traciła zdolności przez damage. W jednych eksperymentach dali jej chwilowe utracenie, ale wracała do niewidzialności, gdy nie dostawała kolejnych obrażeń. Myślą nad nerfem granata magnetycznego Cassidy'ego, ale też przywróceniem synergii z alternatywnym atakiem, czy buffą podstawowego ataku Mei. Nie zamraża już, więc czegoś tu brakuje. W sumie mogliby zrobić, że Mei przymraża do podłoża, czyli po prostu efekt pułapki złomiarza. Teraz przejdźmy do innego streama. Tym razem Jeffrey i Eskai rozmawiali z Gavinem Wintersem oraz Morganem Madrenem o matchmakingu, rankedach i tym podobne. To już znacznie ciekawsze. W czwartym sezonie dodadzą mechanikę, która pozwoli zmniejszyć ilość staggerowania po przejęciu punktu. Powiedzmy na Gibraltarze ktoś się odrodził tuż przed przejęciem drugiego checkpointa. Wtedy albo skakano w przepaść po prawej, albo starano się uciec, ale najczęściej od razu padaliśmy. Jeszcze nie wiadomo, jak ta mechanika ma funkcjonować. Poświęcono trochę czasu o meczach, które wydają się niewyrównane. Po pierwsze, Blizzard nie ustala z góry, która drużyna ma przegrać, by wymusić pięćdziesiąt procent win ratio. Matchmaking nie bierze pod uwagę poprzednich meczy i zawsze próbuje stworzyć wyrównane gierki. trzydzieści meczów są dobrane perfekcyjnie, wszyscy mają identyczne rangi. Kolejne pięćdziesiąt procent meczów są bardzo dobre, choć istnieją pewne różnice w rangach. Pozostałe procenty to są niewyrównane mecze przez nietypowe godziny lub party złożone z graczy o różnych rangach. Ale okazuje się, że wiele meczów z tych perfekcyjnych trzydziestu procent i tak są totalną dominacją jednej drużyny. Na papierze wyglądało idealnie. I niestety niewiele można zrobić, bo wystarczy jeden gracz, który stiltuje się na samym początku. Ktoś ma gorszy dzień, dopiero się rozgrzewa, albo już gra wiele godzin i jest zmęczony. Matchmaking nie jest w stanie tego przewidzieć. Wielu graczy ostatnio doświadczyło nagłego skoku w rangach i to nie był efekt błędu, lecz efekt naprawienia błędu. Był bug, który powodował wolniejszą wspinaczkę po rangach. W sezonie trzecim to naprawili i faktycznie nagle zaczęło się zdobywać lepsze dywizje. W sezonie czwartym zobaczymy, ile procentowo ludzi jest nad nami w danej dywizji, czyli da to nam mniej więcej wgląd, czy jesteśmy na dole dywizji, czy na górze.
Powiedzmy, ktoś wygrał więcej niż przegrał, a i tak po aktualizacji jest w tym samym miejscu, a przynajmniej tak się wydaje. W sezonie czwartym dostrzeżemy, iż faktycznie jesteśmy wyżej niż wcześniej. Zaś na początku każdego meczu rankingowego ujrzymy uśrednioną rangę z wszystkich dziesięciu graczy. Więc będziemy mieć jako takie pojęcie, jak my wypadamy na tle reszty meczu. Ciekawe, bo nieraz mam wrażenie, że robię z wrogami co chcę, a czasami nic nie jestem w stanie zrobić. Odniesiono się do grupowania w Grandmasterach i o braku możliwości tworzenia powiedzmy five stacków. Ten limit nie zostanie zniesiony, ale chcą wprowadzić system, który pozwoli pięciu G M-om grać razem w systemie rywalizacyjnym poza zwykłymi rankedami. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to system turniejów, wielokrotnie proponowany dodatek. Karty do głosowania po zakończeniu meczu nie zostały przeniesione do Overwatch dwa z dwóch powodów. Po pierwsze, tak naprawdę większość ludzi je pomijała i od razu wychodziła z gry. Po drugie, to nie jest tak, że ten system został usunięty. Wszystko musiało być przepisane na nowy silnik i zdecydowanie wybrano poświęcenie środków do pracy nad innymi rzeczami. Karty do głosowania wprowadzały zbyt mało do gierki w stosunku do kosztów. Przejdźmy do wcześniej wspomnianego streama z okazji rankedów Mystery Heroes. Tym razem streamerzy Emong, Flats, Somnus oraz Seagull rozmawiali z Jaredem Newsem oraz community managerem Andy Belfortem. Po pierwsze, co z tymi weapon inspectami? Pojawiły się w trailerze w czerwcu, a dalej ich brak. Pracują nad nimi, chcą je dodać, ale nie w najbliższym czasie, minimum sezon szósty. Twórcy mają inne priorytety. Zestawili system inspekcji broni z innymi rzeczami, nad którymi pracują i po prostu nie jest to coś, co przyda się całej społeczności Overwatcha. A za punkty rankedowe prawdopodobnie kupimy inne bronie niż złote, choć to spekulacja. Twórcy powtarzali, iż chcą sprawić, by rankedy były bardziej nagradzające i wciągające. Nie wspomnieli o nowych skórkach broni, ale wiadomo, to pierwsze, o czym pomyślimy. Zaś niedługo ruszy kolejna akcja charytatywna, jednak nie mają planów przywrócenia Pink Mercy. Przejdźmy do ostatniego źródła informacji, czyli reżyser gry Aaron Keller dzieli się refleksjami na temat Overwatch dwa. Jak wyglądało ostatnie pół roku, ale co nas czeka w najbliższym czasie? Aaron potwierdza, iż w kwietniu poznamy harmonogram kolejnych sezonów. Jeszcze w tym roku może wystartować kolejna współpraca typu One Punch Man. W czwartym sezonie rezygnują z jednorazowego obniżenia rang na start i graczom dostosują rangi tak, jakby tych wcześniejszych obniżeń nie było. Ale twórcy i tak się zastanawiają nad przywróceniem obniżania, jednak tak z raz do roku, przy okazji wielkich zmian w grze.
Zaś po zakończeniu meczu zobaczymy nie tylko, ile gier wygraliśmy do aktualizacji, ale też ilość przegranych. Dwie następne rzeczy mogą Was zaciekawić. Blizzard pracuje nad przywróceniem systemu ognia oraz grzebią w systemie Play of the Game, by były bardziej różnorodne zagrania. Raz jeszcze Aaron potwierdza pracę nad systemem progresji każdej postaci oraz konta. Mają nadzieję, iż dodadzą to w tym roku. Wiecie, to nie jest mowa o P V E i levelowaniu bohaterów, tylko progresji w P V P. Nadchodząca progresja ma zastąpić stare obramowania. Dużo tego było, ale specjalnie postarałem się to dać w skondensowanej formie, od newsa do newsa. Wiem, że ostatnio cienko z contentem, ale spoko. Następne dwa trzy tygodnie będą intensywne, dlatego wyczekujcie na nowego bohatera i pozostałe nowości z sezonu czwartego. A wy, na co ogólnie najbardziej czekacie lub chcielibyście, by pojawiło się w Overwatchu? Trzymajcie się, cześć!